Dzisiaj pytanie o powołanie do samotności. Co to jest? Skąd się takie powołanie bierze? Jak je odkryć? I czy to jest moje powołanie do samotności? Ciekawe. Posłuchajcie. Pytanie jest od Beaty. Rozumiem, że wszyscy jesteśmy powołani do miłości, a drogi jej realizacji są różne. Co, w, te, co wtedy, kiedy prowadzimy życie duchowe, rozeznajemy, podejmujemy próby znalezienia się na jakiejś drodze i Kościół tego nie przyjmuje. Osobiście mam potrzebę odkrycia mojej drogi. Nie wystarcza mi odpowiedź, że jest powołanie do samotności. Co to właściwie jest to powołanie do samotności? Znajduję wiele nauczań, konferencji o kapłaństwie, konsekracji, życiu zakonnym, małżeństwie, natomiast na temat powołania do samotności nic. Proszę o wyjaśnienie, co Kościół ma przez to na myśli. Powiem Ci tak, Beata, do wszystkich. Przede wszystkim nie zawsze spotkacie kapłanów, którzy mówią, że istnieje powołanie do samotności. Są księża, którzy powiedzą, takiego powołania nie ma. Nie ma powołania do samotności. Jest powołanie do ślubu. A powołanie do samotności nie jest powołaniem, że Bóg cię do tego zaprasza, tylko jest to konsekwencja pewnych rzeczy, które się pojawiły w życiu i to jest powołanie wynikające z okoliczności. Czyli tak się ułożyły sprawy, że będzie powołanie samotności. Ja zgadzam się z takim poglądem, że to nie jest tak, że Bóg od razu zamierza, że ty będziesz samotny. Bywają takie sytuacje, że ktoś jest tak uzdolniony, jest profesorem czy w coś zaangażowany, odkrywcą, że on nie miałby z jego osobowością, nie byłby dobrym mężem, nie ma powołania innego, tylko żeby móc coś zrobić dobrego dla świata, potrzebuje być w samotności. Albo zawody, które by unieszczęśliwiały rodzinę. I lepiej, żeby taka osoba była oddana sprawie i żyła w samotności. To no, tu jeszcze można mówić o, o, o powołaniu. Natomiast najczęściej to tak wygląda, że ktoś podejmuje rozeznanie, rozstał się raz, rozstał się drugi raz, innej sytuacji nie chwycił, no bo przegapił, bo akurat miał jakieś gorsze dni, a tu był akurat mój mąż czy moja żona, niewykorzystane sytuacje, które Bóg podawał i potem do, do tego dochodzi grzech, który nie tylko musi być z naszej strony, ale też z drugiej strony. Grzech, który sprawił, że rozstali się jednak, no bo ktoś zdradził, a to mogło być dobre małżeństwo. I, i tak dalej. Więc różne okoliczności sprawiają, że osoba w pewnym momencie patrzy, mam trzydzieści pięć lat, mam czterdzieści pięć lat, nie czuję powołania do konsekracji, jestem sam.
No i, i co w takim razie? I wtedy możemy mówić o powołaniu do samotności. Czyli to nie jest, że ja idę, odkrywam powołanie do samotności mając dwadzieścia parę lat, bo za chwilę się ktoś pojawi i jednak widzę, że chcę być w kierunku, iść w kierunku małżeństwa. Natomiast okoliczności sprawiają, że ja idę za Bogiem, będąc sam. Czy to dyskwalifikuje, że ja mogę kogoś spotkać? Nie. Mogę kogoś spotkać. Natomiast moje pełnienie woli Bożej jest tak, jak jestem. No. Idę do domu, jestem sam. Można wtedy się poświęcić dziełu bardziej, można działać bardziej w Kościele. To, to, to sprawia, że mogę być tak zaangażowany. Ale nie widziałbym powołania do samotności jako, że, że Bóg daje ci takie powołanie. Chce, żebyś był sam. Tego, tego nie, nie pokazuje nam w żaden sposób Biblia, żeby móc takie wnioski wyciągać. Więc ja takiego powołania, że Bóg w swoim zamyśle przeznaczył cię do samotności. To nie widzę. Tak jak w swoim zamyśle przeznaczył ciebie do małżeństwa, do kapłaństwa, do życia zakonnego, a nie do samotności. Natomiast może być tak, że masz iść sam w tej drodze, którą prowadzisz, no bo, no bo się ktoś nie pojawił, a teraz na siłę wchodzić w związek małżeński, to nie jest dobre, tak? Bo za chwilę będziesz cierpieć jeszcze bardziej niż z powodu samotności, z tego powodu, że ta osoba jest w twoim życiu i, i to będzie, to będzie strasznym cierpieniem. Nie, nie, nie róbcie czegoś takiego, że małżeństwo na siłę, bo, bo jestem samotny, bo jestem samotna, no to już lepiej się ożenić, za mąż wyjść i będzie z głowy. Nic nie będzie z głowy, tylko będzie jeszcze więcej problemów. Także to jest moja odpowiedź na to pytanie. Dla mnie jest to powołanie w okolicznościach, w sytuacji, w której jestem, a nie, że ja zakładam, że jestem powołany do samotności. Czyli, że mogę brać, rozeznawać ja to do małżeństwa, ja to do życia zakonnego, do kapłaństwa, a ja do samotności. Nie. Patrzymy małżeństwo albo życie z powodu ślubu, przysięgi jakiejś dla Boga, ale może się okazać, że z różnych powodów, też osobowościowych, wychowania mojego, braków, które mam, albo nadmiaru darów, że będzie to dla mnie droga, że nie będę z nikim związany i nie będę związany żadnymi ślubami zakonnymi. I będzie to też wolą Bożą, żebym tak żył. Tak bym to rozumiał. Dzięki za obejrzenie. Komentujcie, piszcie swoje, kciuk w górę i wszystkiego dobrego. Subskrybujcie nasz kanał. Z Panem Bogiem.